Wolumen na Dogecoinie przebił ten bitcoinowy, Changpeng Zhao ma kosę z Elonem Muskiem, a ilość osób posiadających BTC ciągle rośnie. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Może nie bardzo widać to po akcji cenowej, ale Dogecoin w ostatnich dniach zanotował gigantyczny wzrost transakcji na swojej sieci. We wtorek było to 719 tysięcy transakcji, gdzie normalnie są one na poziomie około 100 tysięcy. Dogecoin również przebił wolumen transakcji na Bitcoinie. Ale co się stało? Wygląda na to, że fani Dogecoina zainteresowali się tokenami BRC20 i eksperymentują z tokenami DRC20. Say what? DRC20? Co to niby za wymysł? Tokeny DRC20 pozwalają na inskrypcję w blockchainie Dogecoina. Podobnie jak BRC20 robią to na sieci Bitcoina. Ze względu na to, że koszty na sieci Dogecoina są dużo niższe niż na BTC, tworzenie, kupowanie czy sprzedawanie jest dużo tańsze niż w wypadku BRC20. Kto inwestował w ordynale BRC20 albo DRC20? Pochwalić się raz. Dalej. A teraz czas na małą dramę. Changpeng Zhao, właściciel giełdy Binance, odfollowował Elona Muska. Dlaczego? Panowie przecież są, a chyba raczej byli kolegami. CZ zainwestował w końcu 500 milionów dolarów podczas przejęcia Twittera przez Elona. Niektórzy spekulują, że to dlatego, iż Twitter jest teraz partnerem eToro. Inni twierdzą, że CZ nie podoba się tworzenie przez Twittera swojego portfela kryptowalut oraz potencjalne wykorzystanie memecoinów do płatności. Żaden nie wie. Do tego Elon wybrał nowego CEO Twittera. Jego następcą jest Linda Yaccarino. W świecie kryptowalut znowu wrzawa o Dogecoinie, ponieważ Linda na Twitterze obserwuje wielu dogecoinowych influencerów. A może CZ właśnie nie bardzo jest zadowolony z wyboru Elona? W końcu Linda ma w swoim CV doświadczenie ze Światowym Forum Ekonomicznym. Czy Elon wpuszcza do swojej firmy konia trojańskiego? W każdym razie podoba mi się, jak Twitter się rozwija. Niedawno zostały wprowadzone płatne subskrypcje, dzięki którym mamy dostęp do dodatkowych materiałów publikowanych przez naszych ulubionych twórców. Do tego zweryfikowani użytkownicy mogą dodawać nawet dwugodzinne filmy na Twittera. A więc wygląda na to, że tak jak kiedyś wspominałem, Elon rzuca wyzwanie YouTube'owi. Jak ma zamiar pokonać giganta? Przekazując całość dochodów z reklam twórcom. Do zarobku 1 miliona dolarów z wideo użytkownicy dostają cały dochód, 100%. A powyżej Twitter pobiera drobną opłatę. Tak samo działają subskrypcje. Po roku Twitter pobiera tylko 10% kasy. To nieporównywalnie mniej do każdego innego social media. YouTube zabiera z reklam około 50%, ze wspierania około 30%. No Twitter tutaj byłby bardzo dużą konkurencją. Dalej, jak podaje CoinDesk, kilka dni temu przekroczyliśmy liczbę miliona adresów, które posiadają ponad jednego całego bitcoina. To aż 20% wzrost w ciągu ostatniego roku. Niezależnie od tego, jak wieją krótkoterminowe ekonomiczne wiatry i jak wpływają one na wycenę bitcoina, to trajektoria tego rynku jest oczywista, biorąc pod uwagę ograniczoną podaż i ciągle rosnący Popyt. Panie, kup pan bitcoina, akumuluj. Proste. Dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał, zakładając zakładkę wspierania oraz Patronite. Nie sądziłem, że aż tyle osób się zdecyduje razem ze mną tworzyć kryptoblogera. Jest nas już, uwaga, 25 osób. Dzięki panowie, subskrybuj, lajkuj. Nara.